Słuchajcie, i w tym momencie idę się załamać. Po prostu nagrywam test podkładu i nie włączyłam e, dźwięku. Więc ja to nadrobię. Opowiem Wam, później wrzucę Wam tutaj na przebitkach albo od razu jak e, nakładam ten podkład. Słuchajcie, dzisiaj testuję podkład firmy Kobo Healthy Luminous Makeup, podkład rozświetlający. Opis ze strony producenta brzmi tak. Odżywczy podkład rozświetlający, innowacyjny podkład poprawiający, odświeżający koloryt cery dzięki korekcji soft focus, czyli zmiękczeniu rysów twarzy, optycznej redukcji linii zmarszczek mimicznych i porów. Zawiera subtelne, połyskujące delikatnie drobinki rozświetlające. Bogata formuła zawiera kwas hialuronowy, zapobiega nadmiernemu wysuszeniu skóry, wyciąg z pszenicy o działaniu odżywczym i regenerującym oraz śluz ślimaka, który wykazuje silne działanie naprawcze, regenerujące i odżywcze. trzydzieści mililitrów, cena trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, pięć kolorów i ja mam numer sześćset jeden, porcelana jest jeden jeszcze jaśniejszy. Podczas aplikacji pędzlem opowiadałam Wam, że podkład nakłada się bardzo szybko, nie smuży. Ja też co prawda pędzlem na koniec trochę wklepuję. Pachnie bardzo delikatnie, w zasadzie prawie w ogóle nie czuć tego zapachu. Ma lekkie krycie, bardzo świetlisty jest. Przy aplikacji gąbką krycie jest delikatniejsze, więc albo nałożycie dwie warstwy, albo jednak jeżeli chcecie, no żeby coś tam on przykrył, no to mm, raczej pędzel. Pędzel lub dwie warstwy gąbką wklepane miejsce przy miejscu. E, przy gąbce to wykończenie jest chyba jeszcze bardziej świetliste. Nie obie strony bardzo się świecą e, i trzeba koniecznie ten podkład przypudrować. To na pewno nie jest podkład, który będzie twa- na twarzy, wiecie, siedzieć sam z siebie, bo to jest widać, jak się gdzieś przyjrzy. On absolutnie nie zastygnie. On ma tyle mm, substancji nawilżających, że on na pewno nie zastygnie. Więc ja wskoczę w tutorial, w test zbiorowy różnych nowości, wypróbuję je, a następnie wrócę do Was, żeby powiedzieć, jak się nad tym konturowało, jak ten podkład się utrzymał i tak dalej. Podkład dostępny w Drogerii Natura, bo nie wiem, czy mówiłam. Hejo, zakończyłam makijaż i mam takie dwa przemyślenia, jeżeli chodzi o ten podkład. Pierwszy to taki, że trochę ciężko mi się przyklejał po wypudrowaniu bronzer. I nie wiem w sumie czemu, bo trochę to mogła być wina bronzera, pudru raczej nie, bo testowałam go na różnych podkładach. Tak chciałam Wam o tym powiedzieć, bo nie wiem. Zobaczymy, jak ten bronzer się też utrzyma. Yy, I co jeszcze? On ma bardzo świetliste wykończenie, ten podkład również przez skład. Tam było napisane na opakowaniu, że on ma jakieś tam drobinki rozświetlające i ja tego w ogóle nie widzę, więc nie bójcie się, że on będzie miał brokat. To też nawet nie jest coś takiego jakby, jak chociażby jest Rimmel, jak on się nazywa?
Teraz to jest tam Radiance coś, a kiedyś to był Wake Me Up. Nie, to nic takiego nie jest. Eee, jedyne co, tak sobie myślę, że osoby, które mogą mieć cerę tłustą, albo na przykład mają cerę, która kiedyś była problematyczna, mają jakieś rozszerzone pory czy coś, to może tak sobie być, bo producent obiecał, że on nie wchodzi w zmarszczki, ich nie podkreśla, a mi się trochę wydaje, że niestety ee, podkreśla. Że trochę go jest widać na czole, a ja robiłam jeszcze maseczkę sobie dzisiaj przed tym filmem, więc mam zadbaną cerę i takie o, tak to chciałam powiedzieć. Poza tym wygląda bardzo świetliście i bardzo ładnie, absolutnie nie oksyduje, nic się z nim nie dzieje, także to na duży plus. Nie wiem zawsze, co mi się tutaj z góry odbija, że mam taki czerwony dekolt i taką, wiecie, w tym momencie idealną twarz, ale ja nie mam czerwonego dekoltu, naprawdę musicie mi uwierzyć. Eee, no, także jest godzina czternasta, przyjdę jak najpóźniej się da. Dzisiaj trochę późno zaczęłam nagrywać, bo mówię, w sobotę sprzątałam. I no, a to będzie w tutorialu. Buziaczki. Dzień dobry, osiem i pół godziny po aplikacji tego makijażu na mą twarz. Czekajcie, się napiję, bo mnie tak suszy dzisiaj. Ech, słuchajcie, e, jak widzicie, wszystko mi się świeci i to tam, gdzie nie powinno, czyli w tym obszarze i tu. On się może bardzo nie starł, nawet względnie utrzymał jakiś tam kontur, bronzer i tak dalej. E, ten podkład, mówię oczywiście o podkładzie Kobo. E, I powiem szczerze, że jak na tak bardzo rozświetlający i faktycznie dający efekt nawilżenia, bo to czy on nawilża, to by trzeba było go używać codziennie przez dłuższy czas, e, to on się nawet względnie dobrze trzymał. Dzisiaj była taka mrzawka, nieciekawa pogoda, ja też sprzątałam, więc wiecie, się tam trochę spociłam i tak dalej, więc ten makijaż tak trochę sobie miał szansę na tej buzi popracować. Także uważam, że tak ogólnie nie jest najgorzej, jak na jego właściwości, to tam nic nie było absolutnie o tym, że on będzie super długotrwały, że on jest super matujący. Nie, tam było napisane, że on ma rozświetlać i to robi. Najgorzej wygląda na nosie i tu na tym nosie on mi się już od początku nie podobał, jak go nałożyłam, mm, bo on się taki zrobił, jakby się trochę zważył, niekoniecznie dobrze na tym nosie wyglądał od początku. Natomiast celowo nie poprawiałam tych czarnych kropek pod oczami, bo to jest tusz Too Faced, ten um, Damn Girl, ten. I cały czas utrzymuję, że on daje świetny efekt, który też niestety w ciągu dnia troszeczkę chyba um, opada, być może razem z tymi drobinkami. No, używam go od kilku dni namiętnie. Nie wiem, czemu tak się uparłam jakoś, żeby się wyjątkowo przyjrzeć temu tuszowi. E, No i się trochę osypuje. Niestety Better Than Sex też mi się osypuje, więc cóż. Nagrywałam dzisiaj dla Was też ten e, cały makijaż. Nie wiem, czy ten film już był, czy będzie, ale testowałam między innymi właśnie multichromy. Testowałam, no nie testowałam, nakładałam multichromy, nakładałam e, turbopigmenty, turbopigmenty, cienie z Kobo i cienie z My Secret. Jak widzicie, utrzymały się przepięknie, także tak. Ja uciekam spać. Do zobaczenia. Pa. A, czekajcie, albo o tym podkładzie tak gadam i ten, yy, i nie wiem, co chciałam powiedzieć. Jeśli macie cerę wyjątkowo suchą i nie chcecie wyjątkowego krycia mocnego i wyjątkowej długiej trwałości, a bardzo mocnego rozświetlenia, to tak, ale jeśli macie nierówną strukturę skóry pod względem tego, że macie jakieś tam większe zmarszczki, blizny potrądzikowe, rozszerzone pory, to ostrzegam, że on Wam to podkreśli. Więc to jest taki lekki podkład do w zasadzie ładnej, suchej cery, który wyrówna koloryt i zakryje jakieś drobne niedoskonałości. Buziaczki.